Witajcie, to ja, Artur, wasz informator zdrowotny. Dzisiaj posłuchajcie Klaudii. Bardzo ciekawe.
Woda szungitowa? A może Twoja woda w kranie po prostu nie pachnie zbyt dobrze i czujesz w niej chlor? Świetnym do czyszczenia tej wody będzie właśnie szungit. Wystarczy go zaledwie 150 gramów, wystarczy nam zwykła zimna woda i wystarczy dzbanek, w którym tą wodę po prostu będziemy przygotowywać. Szungit nasypujemy do siteczka, przepłukujemy przed bieżącą wodą. Ja już tutaj mam opłukaną, więc szungit już mam oczyszczony i przygotowany. I później zalewamy dzbaneczek z szungitem właśnie wodą i pozostawiamy na noc. Następnego dnia woda już jest pyszna, smaczna, oczyszczona i nadaje się z pewnością do picia. Ten sam szungit możemy używać przez 3 miesiące. Jest to prosty sposób oczyszczenia wody i bardzo, bardzo genialna struktura tej wody zostaje w naszym domu i pomaga nam się pięknie nawadniać. Dziękuję i serdecznie zapraszam po więcej. Pytacie mnie, czym różnią się mydła konwencjonalne od tych rzemieślniczych? Po pierwsze tym, że są robione na inną skalę. Manufaktury zazwyczaj robią małe ilości mydełek i robią je najczęściej metodą na zimno. Natomiast konwencjonalne mydła robione są na gorąco i bardzo często pozbawione są naturalnie występującej w niej gliceryny. Po drugie, mydła rzemieślnicze robione są z większym przetłuszczeniem, więc nasza skóra jest mniej przesuszona, mniej zaniedbana. Wprawdzie też czysta i pozbawiona bakterii, ale ma świetną, genialną okluzję chroniącą nas przed wysuszeniem. I trzecia kwestia, mydła rzemieślnicze robione są tylko i wyłącznie z nierafinowanych, tłoczonych na zimno, prawdziwych olei. Niestety te konwencjonalne robione są często z olejów po odpadach przemysłowych oraz są to tłuszcze rafinowane i bielone.
A teraz informacja. Klaudia Cwajna, sklep, Kopiec Zdrowia, rabat 10%, kod rabatowy aTVBE. Słoneczka pięknego i radosnego dnia, cudnego dnia. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.